Co sądzę o Jurassic World Chaos Theory w trzecim sezonie? Na pewno on jest lepszy niż drugi sezon, czy drugi sezon. I na pewno ja bardziej lubię oglądać takie trzecie sezony, już jak wszystko wiemy, niż te pierwsze, gdzie jeszcze te rzeczy są takie niepowiązane i nikt nic nie wie. No i to dla mnie jest nudne wiedzieć już to wszystko. Jak chcę oglądać drugi raz na przykład to samo, te wszystkie odcinki, no to muszę zaczynać od pierwszego, a pierwszy to nie jest tak był najlepszy sezon. Drugi też, więc na razie trzeci sezon jest moim faworytem z wszystkich. Na pewno trzeci sezon. Trzeci sezon jest faworytem. Na pewno drugi sezon jest ostatni przez te okropne, niektóre okropne sceny, przez te dialogi niektórych bohaterów i też przez w ogóle, jak to nazwać, można to nazwać brakiem tych wszystkich szczegółów jakby, bo w pierwszym sezonie i trzecim dostajemy tak dużo szczegółów, a w drugim za bardzo nie dostajemy takich wielkich szczegółów i ten drugi sezon jest bardziej właśnie to przyjście, omówienie bardziej tych wszystkich spraw, jak to się stało, jak to się kończy, jak coś tam. I po prostu drugi sezon był takim nawiązaniem trochę do trzeciego, trochę do pierwszego, może też do czwartego, ale tego jeszcze nie wiemy, żeby wprowadzić wszystkie osoby, które nie są tak wprowadzone w świat jurajski, na przykład mnie nie trzeba by prowadzić, ale takie osoby, które oglądają Jurassic World, ale nie są za bardzo fanatykami jak ja, no to wtedy dla takich osób właśnie ten drugi sezon jest stworzony, bo on wyjaśnia dużo rzeczy. No więc, jak mówiłem, trzeci sezon to jest faworyt mój. Na pewno przez ten fajny klimat włoski, czy jak mogę to nazwać. Szkoda tylko, że Dominion nie jest powiązane z teorią chaosu, jakby to jest takie, na przykład na początku tam jest taka jedna scena, może wam to się pokażę, jak
You'll be transporting Atrociraptors to Riyadh. It's good money. I suggest you take it.
Freeze! Hands up! Stop right there!
Don't move!
Soyona Santos na przykład coś mówi i otwiera wtedy tą naczepę, to jest dobrze, bo wtedy też się otwiera, ale jakby oni nie zobaczyli jej, bo tak trochę otwarła, ale Soyona Santos właśnie wtedy coś mówi, to co nie jest powiązane, coś mówi Soyona Santos w Dominion, a w Teorii Chaosu jest w ogóle coś innego. Też możesz powiedzieć, ale totalnie coś innego i na przykład te sceny na przykład tam Soyona Santos Dominion długo mówiła, a w Teorii Chaosu właśnie to krótko powiedziała tam jedno zdanie, no i skończyła, więc to też jest trochę takie powiązanie, ale to bardziej dalej wina jakby nie, Dominion przyszło pierwszy, więc to wina Teorii Chaosu, ale Dominion to jest po prostu słowo na 4 litery, bo nie można inaczej tego określić, bo jakby wiadomo, niektórzy mogą się to spodobać, ale nie chcę nikogo obrażać, ale ja tak twierdzę i to nie jest innego człowieka zdanie. Trzeci sezon za to jest bardzo dobry i ten wątek na przykład z dziewczyną Pena też był mnie bardzo ciekawy i to był akurat taki wątek bardzo dobry, ale dużo osób narzeka na ten wątek, ale akurat ja lubię ten wątek, no i po prostu lubię ten wątek. I te inne też wątki, na przykład jak Brooklyn. Miałem fajny wątek z Soyoną Santos, to w tych tunelach, zapomniałem, jak one się nazywają, więc nie podam was co nazwy, ale w tych tunelach tam to też był fajny wątek z Dodgsonem, Lewisem Dodgsonem. Też bardzo był fajny wątek. No i najbardziej, co mi, możemy zadać mi pytanie, co mi się najbardziej nie podobało w Jurassic World Chaos Theory? I to jest dobre pytanie, bo właściwie mało rzeczy mi się nie podobało, ale niektóre sceny akurat były takie do wywalenia, że one nie były w ogóle potrzebne tej trylogii, w trylogii, co ja gadam, w tym filmie, w tym odcinku nie były w ogóle potrzebne. Nie było tam takiego czegoś jak w drugim sezonie, że cały odcinek można było wywalić, tylko właśnie to były takie tylko fragmenty. Tylko to mi się właściwie nie podobało. Reszta była fajna. Wydaje mi się, że trzeci sezon właśnie powinien być na topce teraz Jurassic World Chaos Theory. Nie wiem, sprawdzę. No i co? Możemy skończyć ten materiał. Widzimy się w następnym. Za niedługo opublikuję, bo Następny to będzie, co będzie w czwartym sezonie lub jakoś tak, więc widzimy się w następnym odcinku. No i ja się żegnam z wami, mówi do was Meiik. Pamiętajcie, życie zawsze znajdzie sposób. Co sądzę o Jurassic World?